Kostek, powiedz, gdzie jesteśmy i co robimy.
Łódź, zawody, wygrywamy i do domu.
A i spoko. Sześć, wygrywamy i do domu.
Tak.
Manualik to mamy jeszcze tutaj backside pięćdziesiąt front Fernet. O, brawo! Imposi jest pełny. Brawo, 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 to była Gosia Burkowska, tak? Skoncentrowana. Pyk, bardzo dobrze.
Mam dla ciebie pytanie tylko jedno. Ze śmietaną czy bez?
No, no, no.
One finish.
E, Kuba Jowczak,
Z.
No to masz z.
e, Oliver Mamczak.
O, dzięki.
Yo, pop!
Mam dla ciebie pytanko.
Tak.
Ze śmietaną czy bez?
Oczywiście, że bez.
Bez, dobra. No to masz bez.
Dziękuję.
Ty, a słyszałem, że w mieście Łodzi nawet bieganie psom szkodzi.
Oczywiście.
To prawda?
Tak.
A?
Psom, psom zdecydowanie.
<laughs>
Na wygnaniu w mieście Łodzi, gdzie nawet bieganie psom szkodzi.
Ze śmietaną czy bez?
Siema. Ze śmietaną.
To masz danie główne, to jest danie główne, a tu masz do niego śmietanę. No i myk! Śmietana!
Śmietana.
Wy chłopaki skąd jesteście?
Kielc.
Kielce?
No, no jak?
Scyzoryki?
No jak?
A wolicie ze śmietaną czy bez śmietany?
A, no może być ze śmietaną, no.
No to masz tu danie główne, a tu śmietanę.
No. No, no, dzięki, dzięki.
Ej, wolisz ze śmietaną czy bez śmietany?
Ja przepraszam was, chyba
Ze śmietaną.
No to masz danie główne i śmietanę do tego.
troszeczkę to za dużo Red Bulla, nie wiem, o co chodzi.
Zajawa, dzięki.
Dajcie zielonego.
Ja lubię śmietanę.
Dobrze, Oliwia gotowa, tym razem drugim, dobrze, dajcie.
Lubisz śmietanę? A wy wolicie ze śmietaną czy bez śmietany?
W sumie bez.
Bez. No to bez to masz, bez śmietany. A ty?
Ja też bez.
Bez? No to bez.
Dzięki.
A mogliście powiedzieć ze śmietaną, to byście już dostali śmietanę.
Ajajaj, to ze śmietaną.
<laughs> To ze śmietaną! Wolisz ze śmietaną czy bez śmietany?
Eee, kurde, właśnie mordek, ja laktozy nie toruję. Ale śmietana zajawkowa.
Czyli bez śmietany. Ale dobra, to masz główne danie i śmietanę do niego.
Yo, man!
Ojciec i syn. Skateboarding w rodzinie zostaje. Ty wolisz e, ze śmietaną czy bez śmietany?
Wierzę? Akurat ja ze śmietaną.
A ojciec bez śmietany. I dla ciebie danie główne i śmietana. Danie główne i śmietana do tego.
Super. O, zajebiście. Dzięki bardzo.
E, Ze śmietaną czy bez wolisz?
Niebieski long flip jest już na dużym bęku, wszyscy schodzą z
Z.
To masz ze śmietaną.
parku. Rozumiem, że Franek też idzie miasta.
To jest ze śmietaną czy bez, bez śmietany?
Zawsze ze śmietaną.
To masz ze śmietaną. A mam dla was pytanie, ze śmietaną czy bez? Chcecie?
Ze śmietaną.
Ze śmietaną, czyli tak, dwie śmietany. Jedna, druga.
Dzięki, kurde. Wiadomo.
Yeah! Ej, wygrałeś śmietanę tym heel flipem.
<laughs> Dzięki.
Pozdro. Myk! Dobry! Startujesz w zawodach? Startujesz w zawodach?
Nie.
Jak nie? Takie truje robisz i startujesz?
W zawodach nigdy nic nie siada tak jak powinno.
Jak nie siada? Ze śmietaną by ci siadło.
Pewnie tak.
<laughs> Myk!
Nie słyszałam.
Ze śmietaną czy bez śmietany?
Ale bez śmietany, ale nie wiem co.
Bez śmietany? Jak bez śmietany, to tak.
O, dzięki.
A jak ze śmietaną? To tak. I tak.
Dzięki.
Ze śmietaną czy bez?
Pomidorowa z.
To masz ze śmietaną.
Okej, więc moi drodzy, jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurwa, czekaj. O!
Ej, bajkowy! Ze śmietaną czy bez śmietany?
Ze śmietaną barszcz i ze śmietaną pierogi.
To masz danie główne i śmietanę do niego.
Dobrze będzie jedzone.
Dobrze.
Smacznego.
Sukces, tak? Rock and roll. Finałem. Wow! Brawo, dobry salto, brawo! Dobry jump! Dobry kickstep! Trójka! Krok trzy do czasu jest to to Jest Szkoda, że nie przejeździł zresztą. Salto, rakiet, góra, easy. I od razu Pięknie, Ludzka, i dołem, tak jest. Trójka. Nie, to jest salto. Daje się coś od mostka. Nie! Nie, ale się... Piękny nosegrind. Piękny gramy. I backside, tak, czysto, póki co. Piękny feeble. Bardzo ładny pełny mur. Kolejny łuj, proszę bardzo, już wjechał.
Jest Newton, tak, piękny Ostatni trik. Od prezesa. Brawo, brawo, brawo! To bardzo twój. Piękny, piękny. Drugie. Wow, flip wow. I kan normalnie, brawo. Dawaj, dawaj. Co tam nam dołoży? Kickflip pięćdziesiąt pięćdziesiąt, brawo! I Smith, dajcie brawo, gruby przejazd. Backside Diza, tak jest. I big spinner, tak. Mięciutko, mięciutko. I co będzie dalej? Zobaczymy za chwilę. Za chwilkę zobaczymy dalej. Jedziemy i... Wow, bardzo ładny backside front plant. Na pewno ma backside pięćdziesiąt pięćdziesiąt w pięknym stylu. Piękny przejazd, dajcie brawa dla niego, dajcie brawa, zobaczcie, jak dokłada do pieca na pełnej kontroli. Five four w górę, w dół właściwie, tak. Super, super, widać, że reprezentacja Polski to jest kadra Polski. I jeszcze ostatni trik, uwaga, ostatni trik, back, o, prawie! I to jest czas dla Maćka, dajcie brawa dla Maćka. Bajkowym stylem, okej, od teraz, Daniel, park jest twój. I backside five four. On płynie. Frontside board slide, easy. Yo, hand plant, tak, frontside Miller. I podwójny kanibal, cannonball. No i sto osiemdziesiąt, no dajcie brawa, przecież to jest przejazd. Trója, tak, trója tyłem, czemu nie? I jeszcze tutaj melonik taki prawidłowy. I przez wulkan, yo, indyk jeszcze dołożony, niesamowity. Jo, niesamowite widowisko, dajcie brawa dla niego, przecież to dopiero połowa przejazdu. O nie, nollie backtail, jedzie fakie, no jedzie już na swoją. Jo, backside melon trzy, nie wierzę, dwanaście sekund. dwanaście sekund bajkowy, kolorowy zawrót głowy, crooked prawie i ostatni trik, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i to będzie już czas dla bajkowego. Dajcie brawa, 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 piękny przejazd. Fuj.
Będzie grubo. Yo! Tu fejki. Caballerial trzy, tak, Caballerial w pięknym stylu. Jeszcze Smith do roka, River, no nie wierzę. I no comply, trzysta sześć, dajcie brawa, no dajcie brawa, co tu się dzieje? Early grab przyłożył ładnie tutaj. Nie mam pytań, backside Pisa, sugarcane. Bardzo ładny przejazd, jaram się. Big spin, o! Jak mu wsiada, to siada wszystko. Board slide, yo, fakie, dwadzieścia sześć sekund. I jeszcze tutaj trójka rotacja w pięknym stylu. dziewiętnaście sekund. O! O mój Boże, masz jeszcze trzynaście sekund, jak on się kręci, jak szalony. I o, no comply sto osiemdziesiąt. I to będzie czas dla Dominika Ortyla. Pyk, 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 tak, firmóweczka na końcu. Będzie pewnie, będzie pewnie, kiedy będzie.
Dobry raz.
A ty już wjechał, dobrze, muzyczkę poproszę. Backside tail, brawo. I pięćdziesiąt pięćdziesiąt, brawo, czyściutko. O, backside nose, a czemu by nie? I uwaga, będzie gruby lot, jesteście gotowi? Jo! Pięknie stwikowane. I jeszcze tutaj indyczek, a czemu by nie przeleciał, jakby to było nigdy nic. trzydzieści trzy sekundy. Jeszcze Smith, tak, leci dalej. I rozpęd. I piękny invert. dziewiętnaście sekund. Jeździ od ściany do ściany jak szalony. I uwaga, jaki triczek tutaj wjechał. Piękny, no, za, zalokowany no speed. osiem sekund, siedem. I ostatni trik o Mateusza jest taki, uwaga. Yo! Double grab! E, do rozdania trzy komplety traków. Możecie spróbować swoich sił. Z tej strony, a potem z tamtej. Do wygrania mamy smakowite trzy komplety traków. Najnowszy model. Yo! Będzie za duży tłok. Kickflip. O! <laughs> Widzieliście to, bajkowy. I Szymek. Oh yeah! Dajcie brawa dla... I Przemek. Kickflip. O! Kickflip five o! Przemek Cymbalski.
Okej, stop. I teraz ta sekcja. Tak to się jedzie. Mateusz Okuła. Wow, jeszcze tutaj Tosia, dawaj, jest pięćdziesiąt flip. O, brawo! Piękny banger. No to dawajcie, dawajcie, proszę. Bajkowy Przemek. Woohoo! No, dajcie brawa dla Shitara. Tak, on próbuje jeszcze więcej. Okej, teraz ta strona wygrania, więc lecimy. I... Wow, brawo! Stop i Shitari. Wow!
Kur.
Wow! Jo! Zamknięte! O, oficjalnie zamykam. Best trick. Best trick, best trick. No tutaj według sędziów były trzy, trzy osoby, które dołożyły do pieca, sami to widzieliście, best trick był tak naprawdę na deser. Czyli dajcie ogromne brawa za frontside five oh flip out bajkowy. Brawo, brawo, brawo. Oczywiście nagroda, komplet traków. Oczywiście kolejna osoba za backside pięćdziesiąt pięćdziesiąt flip out. Nikt inny jak Przemysław Cymbalski z Opola. Styl, dołożył do pieca. Te traczki w prezencie, tak jest. Pięknie, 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 tak.
Przydadzą się.
Tam i, i trzecia osoba to Mateusz Okuła za kawa na grinda Body Varial. Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo, brawo.
Śmietana!
Trzeci komplet traczków. Easy. Tak, wiadomo, dla niego. osiemdziesiąt dwa i trzynaście punkta. Najlepszy, bez dwóch zdań dzisiaj to był Mateusz Okuła! Brawo, brawo, zróbcie hałas! Hałas!
Bęk!
Tak dołożył, brawo! Pięć stówek dzisiejszy przystanek, nagrody od sponsorów. Pięknie! Piękny przejazd, wysokie loty. Prawdziwy kosmos, Mateusz Okuła. Brawo, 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 brawo!
No, zobaczymy.
Fanty! Patrzcie na to. Patrzcie na to. Deskorolkowy Puchar Polski, Łódź, pierwsze miejsce.
Fajne, bo jak, jak kupi na pewno ode mnie.
Mateusz Okuła.
I tak oto koniec zawodów. Będziemy wracać do domu, dwie i pół godziny przed nami. Człowiek zajechany troszkę.
Wracamy, misja wykonana. Możemy spokojnie wracać na dzielnię.
Dokładnie. Wracamy do naszego miasta.
Open Westfalia.
Dokładnie.